Spokój do Fabregasa. Torres w pole karne. Fabregas, Iniesta nie ma spalonego, Iniesta!
Gol!
Hiszpania! Hiszpania jeden zero! Cztery minuty pozostaną Holandii.
To był ten moment, ten moment zaskoczenia.
Ale z chęcią, Włodek, poczekałbym na powtórkę, żeby mieć taką pewność i przekonanie, że nie było tam spalonego.
Reakcja Mathijsena, który otrzyma, jeżeli otrzyma kartkę, to będzie któraś z kolei tak za uwagi w stosunku do, do decyzji sędziego.
Spójrzmy na powtórkę i oddam tobie głos.
I tutaj mamy tą sytuację. Torres, dośrodkowanie. W tej sytuacji nie ma spalonego.
Nie ma spalonego.
Spokój Iniesty.
Jego drugi gol w turnieju, ale najważniejszy, jeśli przesądzi o Mistrzostwie Świata. Hiszpanie sobie gratulują. Holendrzy gdzieś zaatakują, pewnie z jakąś furią. Ławka rezerwowych triumfuje Hiszpanów, ale do końca mamy jeszcze trzy regulaminowe minuty.
Blisko szczęścia był również Stekelenburg.